Drogie dzieci, tak się kończy picie kawy z gówna w dużej ilości. Marek, wstawaj, nagrywamy.
Co? Co?
Drogie versus tanie.
No, no, okej. Przywitać się?
No, wypadałoby.
O, siema, jestem Marek. Dzisiaj w Drogie versus Tanie pokażę wam... wam kawę, tak, dokładnie.
Kawy.
Dzisiaj w Drogie versus Tanie zobaczycie kawę. Akurat jest godzina poranna, więc nagrywanie tego filmu idealnie wpasowuje się w godzinę. Może nie każdy z was pije jeszcze kawę, ale wiecie, na każdego przyjdzie ten czas, zatem warto, abyście wiedzieli, jaką kawę wybrać. Dzisiaj zobaczycie kilka kaw z różnych półek cenowych. Zapraszam do oglądania. Dobra, jak widzicie, ja już się ogarnąłem, także zaraz zaczynam odcinek. Ale jeszcze chciałbym, abyś zasubskrybował bądź zasubskrybowała mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Dla ciebie jest to naprawdę sekunda, a dla mnie jest to bardzo ważne, bo tworzę te filmy tylko i wyłącznie dla was. I chciałbym, abyście się odwdzięczyli subskrypcją. Wystarczy, że klikniecie taki sam czerwony przycisk tam na dole i razem możemy stworzyć najpotężniejszy kanał na YouTubie. Więc teraz, tak jak na Drogie versus Tanie przystało, opowiem wam o wartościach tych produktów. Teraz przejdźmy do wartości tych produktów za jeden kilogram. Pierwsza w najbiedniejszym opakowaniu wygląda najbiedniej i jest najbiedniejsza, kosztuje dwadzieścia złotych za jeden kilogram. Następna jest kawa, która jest chyba najbardziej popularna w Polsce. Zapłacimy za nią czterdzieści złotych za jeden kilogram. Kolejna kosztuje sto złotych, a na samym końcu, jak możecie się domyślać, jest najbardziej ekskluzywna kawa zarówno na tej liście, jak i na świecie, bo za kilogram takiej kawy zapłacimy trzy tysiące złotych. Te w zasadzie mogę wyrzucić stąd. Zajmijmy się tą. Więc skąd ten fenomen, że kosztuje ona trzy tysiące złotych za jeden kilogram i tym samym jest najbardziej ekskluzywną kawą na świecie? A mianowicie ta kawa pochodzi z odchodów, a potocznie mówiąc z gówna pewnego zwierzątka, które nazywa się łaskun. Zasada jest taka, że to zwierzątko jest wyczulone na najlepsze owoce kakaowca. Spożywa je, a następnie wydala i właśnie z tego powstaje kawa Kopi Luwak. Dobra, więc teraz przejdźmy do testowania tych kaw. Jak mogliście zauważyć, przygotowałem sobie wodę z lodowca oraz ekspres do kawy, ale nie ma filiżanek. Idź po nie. Dobra, ale nie mówiłem wam jeszcze chyba, jak będzie wyglądał ten film, a mianowicie podzielimy ten test na kilka konkurencji. Będzie to oczywiście test smaku kawy, jak również picie kawy na litry, zatem myślę, że warto zostać do końca. Jednakże pierwszym testem będzie test wizualny kawy. Zacznijmy od tej najbiedniejszej. Na pierwszy rzut oka widać, że to jest uboga kawa. Ziarna są strasznie małe, niektóre są Popękane, jednakże czego możemy oczekiwać od kawy, która kosztuje dwadzieścia złotych. Przejdźmy do następnej. Wygląda jak kawa, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że jest tak naprawdę na siłę dekorowana. Widzimy tutaj tak mocne uwydatnienie wyglądu tej kawy, tylko i wyłącznie po to, aby zachęcić konsumenta do kupna. Nie oczekuję od tej kawy za dużo, bo zapewne wkładają więcej w udekorowanie jej tak, aby wyglądała dobrze, niż na samo zbieranie i palenie kawy. Kolejna za sto złotych. No tutaj już mamy troszeczkę lepszą jakość, jednakże też jest nieco przyzdabiana. Ona już bardziej wygląda jak kawa. Też o niej nie oczekuję zbyt wiele, ale żadna z tych kaw nie może być porównywana do Kopi Luwak. No wygląda ona wręcz idealnie. Sami zobaczcie, jak te ziarna wyglądają. Aż nie mogę się doczekać, kiedy znowu jej spróbuję. A to będzie już za chwilę. Jeszcze przed testem smaku będzie test zapachu. Nie możemy przecież pominąć takich kwestii, bo to są kluczowe właściwości kawy. Ta śmierdzi tak straszną chemią. Aż nie chcę mi się tego wąchać. Nie potrafię do niczego przyrównać tego zapachu. No po prostu to śmierdzi. Następna. Ciekawe, czy zapach też uwydatnili. Ta ma taki strasznie ostry zapach. No co, to, to, to nie pachnie jak kawa. Skupili się przede wszystkim na wyglądzie. Kolejna. Ta w zapachu jest już troszeczkę lepsza, jednakże nadal czujemy tutaj chemię. Tą w sumie to mógłbym pić, tak oceniając po zapachu. No i na samym końcu jest oczywiście nasza Kopi Luwak. Co za cudowny, delikatny aromat. Aż czuć ten kał tego zwierzątka. No kamerzysta, powąchaj ją. No, no co ty no. Dobra, uspokój się, uspokój się, nagrywaj dalej. No. No to teraz przyszedł czas na test smaku. Teraz zróbmy kawę. Przygotowałem drugą filiżankę, ponieważ kamerzysta będzie testował tę kawę ze mną. Mam nadzieję, że posmakuje mu kawa Kopi Luwak, ale muszę nalać do ekspresu wody z lodowca. Mam nadzieję, że lubisz taką, kamerzysta.
No, woda z lodowca spoko.
Zresztą ty chyba pijesz jakieś inne, nie?
No, ja to za osiemnaście złotych.
Okej, cała butelka weszła.
Takie tam trzysta pięćdziesiąt złotych.
To teraz nasypmy tej najbiedniejszej kawy.
Ale jak wsypujesz tą najbiedniejszą do wody z lodowca, to ona i tak będzie mega droga.
Dobra, nie rozczulajmy się nad tym, po prostu zrobię kawę. Ekspres jest już przygotowany, będziemy robili espresso, także... Dobra, druga kawa już się zrobiła. Kamerzysta, weź sobie. No to spróbujmy.
O, obleśna jest.
Ale ohydny, gorzki smak.
O kur...
Też ci nie smakuje?
No ta jest ohydna. Smakuje jak, jak taka najtańsza sypana kawa. Straszna jest. No niedobra jest.
Ja nigdy takiego czegoś nie piłem, to jest obrzydliwe.
Nie, no to, to przyznam ci, że to jest masakra.
Mam nadzieję, że inne będą chociaż zdatne do picia. Dobra, weź to i przynieś inną kawę.
Dobra.
Okej, następna kawa zrobiona. Kamerzystą proszę. Tak samo ohydnie jak tamta.
Nie, no trochę lepsza jest.
No co ty? A, ale to mnie aż drapie w gardło.
Nie, no lepsza jest.
Jeszcze gorsza nawet. Mi nie smakuje. Obrzydliwe.
Och. No nie jest jakaś mega dobra, ale nie jest jakaś mega zła.
Dobra, to zobaczmy, jaka będzie następna. Dobra, więc ta za sto złotych już się zrobiła. Proszę kamerzysta. Już bardziej czuć kawę. W sumie to da się ją pić nawet.
Ta jest mega dobra.
Nie należy do najlepszych. To słuchaj, to jest tak, jakbyś pił wodę z lodowca, ale tą biedną wodę z lodowca.
Nie wiem, tej biedniejszej nie piłem, bo nie stać mnie.
Także da się pić, nie należy ona do najlepszych, to na pewno. No to co? Kolejna, zabieraj to.
A to teraz ta kawa z gówna?
No tak, teraz czas na kopiluwak.
No dobra.
Nasza kopiluwak już się zrobiła. Proszę kamerzysta.
Marek, ale to gównem śmierdzi.
Ten zapach jest cudowny i nie gównem, tylko odchodami.
Muszę to pić?
No musisz, dobra jest, no spróbuj. Ja mogę spróbować pierwszy, jak chcesz i ci powiem, że smakuje dobrze.
Spróbuj, bo to śmierdzi gównem.
No słuchaj, ja jestem w siódmym niebie. Moje kubki smakowe są szczęśliwe. Pij.
Marek, ale to gównem śmierdzi.
No pij.
No proszę cię.
Nie gównem, tylko odchodami i nie złym gównem, tylko dobrym gównem. Słuchaj, to kosztuje trzy tysiące za kilo, także nie wybrzydzaj.
No ale co z tego, że...
Pij to!
Marek, co...
Pij!
Dobra, ale...
Pij!
No dobra. O kur... Ale obleśna.
Dobra jest.
O kurwa. O, o. Straszna, Marek. Okropna.
No słuchaj, ja wypiłem całą.
O, okropna.
Kurde, pijesz kawę za trzy tysiące.
Co z tego, że z tysiąc jak to z gówna jest?
Ale z dobrego gówna.
Gówno to gówno chyba, Marek.
No nie no. Gówno łaskuna. Dobra, więc teraz coś, na co zapewne większość z was czekała, a mianowicie za chwilę wypiję jeden litr ekskluzywnej kawy Luwak. Muszę zaznaczyć, że litr kawy zawiera około dwa gramy kofeiny, trzy razy więcej niż w siedmiu Red Bullach, po których wiecie, pojechałem do szpitala. A jeszcze kamerzysta, daj mi wodę z lodowca na wszelki wypadek, jakby się skończyła. Dzięki. No to co, to robimy kawę. Espresso, niestety to troszeczkę zajmie.
No słuchajcie, druga filiżanka, a mamy póki co tyle kawy. Nie wiem naprawdę, która to już jest filiżanka, ale robię to już około trzydzieści minut, czterdzieści.
No coś takiego będzie.
Robić jeszcze, czy już kończymy?
No bo chyba jest litr, czy tak ponad bym powiedział.
No słuchajcie, także tutaj mamy litr kawy Kopi Luwak. To co? A, pójdę sobie, bo... Przynieś mi filiżankę.
Jakąś większą?
Mm, obojętnie, może być taka sama. Teraz przejdźmy do degustacji jednego litra kawy Luwak.
Jakby co, to dzwonić po karetkę znowu?
No jak zadecydujesz, że będzie taka potrzeba, to możesz zadzwonić.
Mam nadzieję, że nie będzie.
Znaczy ja wiem, to jest trzy razy więcej niż w siedmiu Red Bullach.
O, żebyś ty nie wykitował kiedyś. To jest niedobre.
W takich ilościach to ona już nie jest smaczna.
Nie wiem, jak w ogóle ty to możesz pić. Jeszcze kawę z gówna. Nie ma to jak wypić litr espresso, nie Marek?
Jeszcze nie wypiłem. Nie wiem, czy dam radę jeszcze. To jest chyba pierwszy przypadek, po którym jest mi niedobrze po wypiciu ekskluzywnego produktu.
No chyba lepiej, bo drgawek nie masz, nie?
No nie, póki co nie mam. Już nie mogę.
Już niewiele zostało.
Ale był ponad litr. A ostatnią nalewasz filiżankę?
No tak. No,
No, był ponad litr, to co? No, tyle zostanie.
no litr wypijesz.
Co, taka dobra kawka?
Dobre.
Niedobra kawka?
Dobre.
Dobre? Pyszna kawka.
Wypiłem.
To co, czekamy? Co się z tą stanie?
Co, ile? Pół godziny?
No, pewnie tak, pół godziny. Tak jak wtedy, nie? Chociaż do Red Bull nie dotrwaliśmy na pół godziny. Niedobrze ci?
Nie, co ty, dobra. Dobra jest. Dobra kawka.
Drogie dzieci, tak się kończy picie kawy z gówna w dużej ilości. Nie próbujcie tego w domu.
Dobra kawa, co ty gadasz? Mi smakuje. Słuchajcie. Eee, zwymiotowałem po jakoś trzech minutach. Już dwadzieścia minut siedzę tutaj. Ale mnie boli brzuch. Nie wiem, kończymy ten film. Czy czekamy jeszcze do pół godziny?
No. I tak nie będzie efektu, bo zwymiotowałeś.
Ale mnie boli. Weź się pożegnaj za mną. Ja idę.
Na pewno? No dobra. W każdym razie zobaczcie jego poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.